Można bardzo wiele powiedzieć na temat Cypru i to nie tylko na temat pięćdziesięciu dziewięciu i siedemdziesięciu czterech setnych procent Cypru. Zanim przejdziemy do sedna materiału, czyli dlaczego Cypr w stu procentach nie należy do Cypru, przytoczymy sobie nieco faktów na temat tego miejsca, żeby sobie je przybliżyć, poznać lepiej te pięćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt cztery setnych procenta. Jest trzydzieści pięć razy mniejszy od Polski, słońce tu świeci trzysta dwadzieścia dni w roku, to trzecia największa wyspa Morza Śródziemnego zaraz po Sardynii i Sycylii. Z racji gigantycznych złóż miedzi w epoce brązu rządzili i byli bogaci. Mają najstarsze wodne studnie świata, datowane są na dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Mają bogate tradycje związane z winem, ponad pięćdziesiąt winnic, jedno z najstarszych win na świecie, Komandaria. Wszędzie tu się przemieszcza autem, z racji tej łatwo tu złapać stopa, a ruch jest lewostronny. Kraj to osobliwy, gdzie pojawiła się tu pierwsza na świecie plaża dla psów. Znajduje się tutaj najstarsza perfumeria świata, a pierwszy w historii medal na Igrzyskach Olimpijskich zdobyli dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Są trochę dziwni, bo choć mieszkają na wyspie, to nie są fanami łowienia ryb, a kiedy temperatura zimą spada w okolice dwudziestu stopni Celsjusza na plusie, to wszyscy łapią za futra. Cypryjczycy je uwielbiają. A do tego należy brać pod uwagę, że zdecydowana większość turystów to Rosjanie. Z racji bycia rajem podatkowym znajduje się tutaj sporo firm rosyjskich, dlatego powszechne są menu pisane cyrylicą, a na ulicy każdego białego zaczepiają, powtarzając do znudzenia zdrastwuj. Kotów tu od groma, a zimą zjawiają się w sporych ilościach migrujące flamingi. Dla amatorów nurkowania koniecznie należy spenetrować wrak Zenobii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zatonęła Zenobia i spoczywa na głębokości czterdziestu dwóch metrów i dość powiedzieć, że na pokładzie znajdowało się ponad setka sporej wielkości ciężarówek. Kiedyś, dawno, dawno temu na znak swojej miłości Marek Antoniusz podarował Kleopatrze Cypr. Bo jak wieść niesie, to z morskich fal powstała przy cypryjskim wybrzeżu na skale Afrodyta. Formacja skalna znajdująca się między Pafos i Limassol. Jeśli się ją opłynie nocą trzy razy, kiedy księżyc znajduje się w pełni, wówczas sama Afrodyta to wynagrodzi prawdziwą miłością, wieczną młodością lub nigdy nie gasnącą urodą. A to wszystko przy plaży Afrodyty należącej do Cypru. A nie wszystko na Cyprze należy do Cypru. Do Cypru zapraszam prosto z mostu. Geopolitycznie wyspa jest podzielona między trzy kraje, choć na cztery części. Zacznijmy od dwustu pięćdziesięciu czterech kilometrów kwadratowych, czyli dwa i sześćdziesiąt siedem setnych procent wyspy, które stanowią dwa osobne brytyjskie terytoria zamorskie. Są to bazy wojskowe. Akrotiri oraz Dhekelia to bazy podlegające jednemu dowódcy, który pełni obowiązki gubernatora. Cypr uzyskał niepodległość od Wielkiej Brytanii dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku.
Następnie przejdźmy do trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu pięciu kilometrów kwadratowych, czyli trzydzieści cztery i osiemdziesiąt pięć setnych procent terenu wyspy, które należą do Tureckiej Republiki Cypru Północnego, które jest uznawane wyłącznie przez Turcję i Nachiczewańską Republikę Autonomiczną. Unia Europejska nie uznaje Cypru Północnego i mówi tak jak jest, że to obszar Republiki Cypru pod okupacją turecką. Należy rzecz jasna wspomnieć na temat samej Republiki Cypru, która posiada kontrolę nad pięćdziesięcioma dziewięcioma i siedemdziesięcioma czterema setnymi procent terytorium wyspy. Zaś czwartą częścią jest zielona linia, czyli całe dwa i sześćdziesiąt siedem procent terenu wyspy, całe trzysta czterdzieści sześć kilometrów kwadratowych. To granica między obszarami Republiki Cypru i Tureckiej Republiki Cypru Północnego. To strefa zdemilitaryzowana, wyznaczona w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym przez dowódcę stacjonujących sił pokojowych, generała Petera Younga. Trafiły tu siły pokojowe po tym, jak wybuchły walki między mieszkającymi na wyspie Turkami i Grekami. Geneza nazwy jest fascynująca. Generał Young miał zielony pisak w ręku, którym wyrysował linię na mapie. I tyle. Strefa znajduje się pod zarządem O N Z u, strzegą jej siły pokojowe, zaś linia strefy przebiega przez samo centrum stolicy. Nikozja tym samym jest jedynym miastem świata, które pełni funkcję stolicy dwóch państw. Żeby zrozumieć, o co chodzi na Cyprze, musimy się cofnąć do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Na wyspie, gdzie mieszkają Grecy i Turcy, panują Brytyjczycy do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku dochodzi do zamachu stanu. Cel jest jeden – stworzyć natychmiast Unię Cypru i Grecji. Zamach jest potępiany przez Turcję, która ma na względzie losy Turków cypryjskich. Związek Sowiecki i Stany Zjednoczone potępiają zamach. Bułgaria i Jugosławia ustawiają swoje wojska nieopodal granicy greckiej. I potajemnie Stany Zjednoczone jednak zacierają ręce, bo Unia z Grecją oznacza dla nich umieszczenie Cypru w NATO, a to oznacza wzmocnienie południowo-wschodniej części sojuszu. Turcy i Grecy rozmawiają, pośredniczą Amerykanie. Rozmowy nie dają żadnych rezultatów, a społeczeństwo tureckie wrze. Pod naciskiem opinii publicznej, niewiele się namyślając, wojska tureckie atakują Cypr z morza i z powietrza dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Inwazja oznacza usunięcie dwudziestu pięciu procent ludności wyspy z północnych jej części, gdzie Grecy cypryjscy stanowią osiemdziesiąt procent. W udanym ataku bierze udział czterdzieści tysięcy żołnierzy tureckich i dwadzieścia tysięcy bojowników, Turków cypryjskich. W nieudanej obronie bierze udział czterokrotnie mniej Siły dwanaście tysięcy żołnierzy cypryjskich i dwa tysiące greckich. Proklamowana jest Turecka Republika Cypru Północnego. Uznaje ją wyłącznie Turcja. Wyspa jest dzielona wzdłuż stuosiemdziesięciokilometrowej O N Z-owskiej zielonej linii. Po zakończeniu konfliktu jakieś sześćdziesiąt tysięcy Turków cypryjskich emigruje na północ, do swojej nowej quasi-ojczyzny. Turcy cypryjscy z początku wiwatują na widok interweniujących Turków tureckich, bo czuli się zdominowani przez liczniejszych Greków cypryjskich. Jednak zaczyna im doskwierać izolacja. Żyją w nieuznawanym państwie i w praktyce nie mają jakichkolwiek stosunków dyplomatycznych. Nim południowy Cypr został przyjęty do Unii Europejskiej, północny, znudzony izolacją, interweniował, by się zjednoczyć. Niestety nieufne południe lęka się możliwych tureckich reakcji i propozycje północy odrzuca. Cypr nie jest wolny od wpływów Grecji czy Turcji. Państwo greckie mianuje zwierzchnika sił zbrojnych Republiki Cypryjskiej. Mają powiązane systemy edukacji, politykę zagraniczną, a wszędzie widać flagi greckie. Północ z kolei jest pod wyraźnym butem Turcji, zaś na południu widać mocne wpływy greckie. Ludność wyspy nie przeszła traumy dobrze. Chłopcy po obu stronach zielonej granicy muszą przejść obowiązkową służbę wojskową. Młodzież jest przesiąknięta nacjonalistyczną propagandą po obu stronach. Tutaj od dekad wszyscy są non-stop gotowi do wojny. W takiej atmosferze trudno o łatwe poluzowanie napięć między społecznościami. Rozwiązaniem sytuacji jest jedno z dwóch scenariuszy. Po pierwsze, stworzenie dwunarodowej federacji, która pozwoliłaby zakończyć konflikt. Jednak na drodze do takiego zjednoczenia widać bardzo wiele przeszkód. Znaczne części ludności po obu stronach nie potrafią się porozumieć, jak miałaby władza być podzielona. Po drugie, opcją byłby trwały podział obu państw. Tylko na przeszkodzie stoją złoża gazu ziemnego należące do całej wyspy. A także pojawia się kwestia, kto w imieniu Cypru miałby ponieść polityczną odpowiedzialność za podpisanie aktu, czy to separacyjnego, czy zjednoczeniowego. W dwa tysiące czternastym roku Europejski Trybunał Praw Człowieka nakazał Turcji wypłacenie Cyprowi odszkodowań w wysokości dziewięćdziesięciu milionów euro jako zadośćuczynienie za skutki tureckiej interwencji wojskowej sprzed lat. Zasadność zgłoszonych przez Cypr roszczeń Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał w dwa tysiące pierwszym roku, potwierdzając, iż Turcja złamała czternaście artykułów Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, w tym te, które gwarantują prawo do własności, prawo do życia i zakaz nieludzkiego traktowania. Jednak przez trzynaście lat kwestia wysokości odszkodowania pozostawała otwarta, by umożliwić obu stronom polubowne załatwienie sprawy. Problemem stało się odkrycie w dwa tysiące jedenastym roku gazu ziemnego na cypryjskim szelfie.
Całe sto czterdzieści miliardów metrów sześciennych gazu ziemnego. Wszystko byłoby ok, gdyby Cypr należał do Cypru. Ale Turcja nie uznaje Cypru, Cypr nie uznaje Cypru Północnego, a Cypr Północny jest uznawany przez Turcję. W kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku Turcja wysłała na obszar cypryjskiej wyłącznej strefy ekonomicznej swój statek badawczy Barbaros Hayreddin Pasa. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku dołącza jednostka dokonująca odwiertów Fatih, a w lipcu do nich dołącza kolejny statek wiertniczy. Rzecz jasna w eskorcie tureckich okrętów wojennych. Unia Europejska, stając po stronie słabszego, wystosowała sankcje wobec Turcji. Unia zredukowała wsparcie finansowe dla Turcji o ponad sto czterdzieści pięć milionów euro. Do tego Europejski Bank Inwestycyjny już nie patrzy tak przychylnym okiem na Ankarę. Prawo do eksploatacji podpala nie tylko sam szelf cypryjski, ale i cały Cypr. Amerykanie woleliby, aby Cypr wraz z Izraelem i Egiptem rozbudowały w regionie infrastrukturę, uniezależniając Europę od gazu rosyjskiego. Z kolei pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku Turcja zaczęła tak delikatnie masować stopy Izraelowi, żeby przekonać Izrael do zawarcia nowego porozumienia granicznego na Morzu Śródziemnym, przewidującego izraelską kontrolę nad polami gazowymi. W zamian Izrael miałby już tak bardzo nie chcieć wspierać militarnie czy politycznie greckiej części Cypru. A tymczasem trwają rozmowy na forum O N Z między reprezentantami Cypru, Cypru Północnego, Grecji, Turcji i jeszcze zaproszono starego włodarza tych ziem, Wielką Brytanię. Cała historia wyspy jest pogmatwana, zaś odkrycie skądinąd bajecznych ilości gazu ziemnego właśnie pokomplikowały i tak bardzo złożony problem, jakie ma pięćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt cztery setne procent Cypru. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki w górę, jeżeli nie, to w dół, jeżeli średnio, to dajcie kciuka w bok. Zachęcam do dołączenia się do Discorda Widzowie Prosto, gdzie możemy sobie pogadać albo możecie zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Dziękuję również za wsparcie, dłuższe oglądanie wszystkich reklam bardzo pomaga. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was sobie pomyśli, w jakim teraz nastawieniu można byłoby pojechać na ten Cypr i patrzeć na mieszkańców wyspy. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.